Cześć, z tej strony Jacek. Dawno nie pojawiałem się na YouTubie. W międzyczasie dużo dzieje się. Ja dzisiaj chciałem nakręcić taki krótki filmik o probiotykach. Bardzo dużo mówi się w czasach pandemii o szczepieniach i o strachu przed koronką, ale <laughs> ja dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o tym, jak przed bronić się albo wzmacniać organizm i bakterie są najlepszymi sprzymierzeńcami. Pamiętajcie, nie Big Pharma, ale bakterie są najlepszymi sprzymierzeńcami naszego organizmu, a szczególnie bakterie mlekowe. Oczywiście znana jest w polskiej tradycji kiszona kapusta i ogórki kiszone, ale dzisiaj chciałem Wam pokazać coś, co wytwarzamy w naszym domu od wielu lat. Moja żona jest Koreanką i robimy od wielu lat kimchi, dokładniej omoni kimchi. Jest to mieszanina warzyw, które poddawane są procesowi fermentacji. Bazą jest tutaj kapusta pekińska, ale jest tu kilkanaście różnych właśnie warzyw, szczególnie takich, które trudno sfermentować, a więc duża ilość papryki ostrej koreańskiej, gochugaru, jest tutaj imbir, czosnek, cebula, por, czy glony, fermentowane krewetki nawet w naszym kimchi się znajdują. To wszystko pozwala nam wytworzyć bardzo dużą ilość świetnych bakterii probiotycznych. Bakterie probiotyczne, jak wiemy, wzmacniają nasz organizm, zasiedlają nasze jelita i no, są niezwykłymi sprzymierzeńcami tworzącymi bardzo dużą odporność. To, co my robimy z naszym kimchi, to nie tylko podajemy jako sałatę czy jako przyprawy do potraw, ale również dziś pokażę Wam, o, tak wygląda nasze kimchi, ono się podnosi, bardzo mocno sfermentowane, świetny zapach. To kimchi jest zrobione w maju. To też chciałem powiedzieć, jaka jest różnica między sałatkami kimchi, które możemy na, na, najczęściej spotkać na polskim rynku, a faktycznym, oryginalnym kimchi. Kimchi oryginalne powinno przetrwać nam przynajmniej jeden rok. Oczywiście największą siłę uzyskuje po trzech czterech miesiącach fermentowania.
i nie psuje się, nie pleśnieje. Sałatka kimchi e, potrafi zepsuć się w ciągu dwóch tygodni po otwarciu. Takie kimchi, e, nawet otwarte, możemy przechowywać w lodówce przez e, e, kilka miesięcy, nic mu się nie stanie, tylko skwaśnieje coraz bardziej. To, co dzisiaj zrobimy, to przepuścimy kimchi przez naszą e, wolnoobrotową e, wyciskarkę. Tutaj mamy fajną wyciskarkę Angel siedem tysięcy pięćset, koreańska wyciskarka, zrobiona z, ze stali chirurgicznej, a więc nie reaguje z naszymi bakteriami. Popatrzcie, jak niezwykłe są tutaj te trzpienie wyciskające. Spróbuję rozebrać, może pokazać Wam, jak ona jest skonstruowana. Tu są tłoki, następnie sita i to wszystko jest wyciskane. Pojemnik na sąg jest dużo większy niż pojemnik na odpady. Tych odpadów praktycznie jest niewiele. No i spróbujemy teraz zrobić troszeczkę takiego probiotyku, który będziemy mogli później pić każdego dnia na czczo dla wzmocnienia naszego organizmu. Mamy trochę kimchi. Kimchi, zobaczcie, ma piękny kolor. I zaczynamy je fermentować. Nałożymy troszeczkę więcej. I zauważcie, że zaczyna nam się pojawiać już pierwszy sok. Zobaczcie, bardzo niewiele pozostałości w pojemniku, a bardzo dużo soku. Wyciskarka jest bardzo efektywna, wyciska do praktycznie suchej masy pozostałości. Mamy ją już ponad dziesięć lat, więc ciągle działa, bez zepsucia. Tutaj pokażę Wam właśnie, jak wygląda wyciśnięty sok. Ma on niezwykłą barwę marchewkową. Taki sok e, Taki sok pijemy e, około e, od łyżeczki do łyżki e, e, rozpuszczony w szklance wody e, i gwarantuję Wam, że e, w ciągu tygodnia wasze, wasze samopoczucie, wasza energia będą dużo, dużo większe. W jednym gramie takiego soku, według badań, które przeprowadziliśmy na naszym kimchi, na omoni kimchi, znajduje się sto dziesięć milionów bakterii kwasu mlekowego. Yy, oczywiście, kiedy wejdziemy głębiej w badania, zobaczycie, że jest tam wiele szczepów, cztery podstawowe, ale ponad czterysta szczepów bakterii i te wszystkie bakterie, one stają się naszymi największymi sprzymierzeńcami. A teraz e, odrobinę e, mały challenge i sok z kimchi bez rozpuszczenia. A, doskonałe. A, to jest niebo. Dziękuję za e, ten czas i zapraszam do zarówno kupna omoni kimchi, a później do wyciskania soku, ewentualnie do kupna samego soku probiotycznego. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.